Właśnie teraz chciałem się tak na spokojnie zapoznać z różnymi ważnymi informacjami przeznaczonymi dla pasażerów, turystów. Ok, aby uważać na wszystko, co się dzieje wokół nas i żeby bezpiecznie to wszystko przebiegało. Ok. Dobrze, dołącz do ambasadorek i ambasadorów bezpieczeństwa. Bezpieczny przejazd kropelka.pl Rzeczpospolita Polska. No dobrze. Więc chciałem dołączyć do ambasadorek i ambasadorów bezpieczeństwa zgodnie z rozsądnym zaleceniem tej informacji propagowanej przez fundusze europejskie, państwo polskie, Polskie Linie Kolejowe, Unią Europejską. Następnie chciałem się zapoznać z informacjami znajdującymi się na przejazdach kolejowych, jak to wszystko wygląda, na co trzeba zwrócić uwagę, przejazdy kolejowo-drogowe, jakie tam są oznaczenia i co zrobić w razie wypadku lub zagrożenia wypadkiem, gdzie trzeba zadzwonić, podać numer skrzyżowania, tutaj ta górna linijka, telefon 112, tutaj ten drugi z gwiazdką, tam na końcu jest końcóweczka 678 i gwiazdka, więc chciałem z tym się zaznajomić, tak aby wiedzieć o tym, bo wiadomo, że trudno jest, aby wszystko wiedzieć, albo nawet jest to niemożliwe, więc trzeba co jakiś czas przypomnieć sobie to, albo obejrzyj animację. Chciałem animację obejrzeć tego, co powinno się wiedzieć. Chciałem się zaznajomić, ile nowych dworców zostało przebudowanych, zbudowanych nowo, poprawionych, zmodernizowanych i tak dalej. Jest to stacja Poznań, Poznań Główny, Częstochowa Raków.
Gdańsk, Kolumna, Kolumna. To widać, że jakaś mała stacyjka, Kolumna. Więc w Piotrkowie Trybunalskim jest spokój, cisza i można się właśnie zaznajomić z tymi informacjami, co niniejszym czynię, aby jako pasażer, aha, to jest Rzeszów, Rzeszów, to jest Rzeszów, aby jako pasażer jak najlepiej to wykorzystać dla nas wszystkich tą wiedzę z tych ogłoszeń, ok? Dziękuję.